Myślę, że na pewno oba zespoły wiedzą, o co grają. Tak naprawdę znamy się dosyć dobrze, dlatego naprawdę wszyscy niech się spodziewają dobrych meczów na wysokim poziomie. Tak naprawdę najważniejsze jest tu i teraz, że to właśnie my i Rzeszów gramy w finale i to jest najważniejsze. Raczej staramy się skupiać na naszej stronie przede wszystkim, bo myślę, że jak my zagramy dobrą swoją pewną siatkówkę, to, to jesteśmy w stanie wygrać z każdym. Ale uważam, że, że zespół z Rzeszowa na pewno cechuje się bardzo dobrą obroną i blokiem, systemem blokiem obrona, dlatego myślę, że to mają naprawdę dobre i, i groźne, ale, ale tak jak mówię, my patrzymy na siebie i, i naprawdę jestem przekonana, że to będą naprawdę dobre mecze. W ogóle play-offy jak się zaczynają, to, to zupełnie jest inne granie, tak nawet widać po dziewczynach, jest większa motywacja, bo w końcu o coś zaczynamy grać, dlatego ja osobiście czuję ekscytację i bardzo się cieszę, że po raz kolejny mogę grać ten finał.
Oczywiście gra w finale to jest taka nagroda, o której marzy każdy sportowiec. No i muszę przyznać, wszyscy, wszyscy to chyba potwierdzą, to jest sama przyjemność. Ten stres, który towarzyszył nam przez cały sezon w tych meczach, później w playoffach, w półfinale playoff, no w zasadzie znika, no bo, bo teraz mamy to, co jest najważniejsze, to, na co czekaliśmy cały sezon. Teraz obie strony zresztą, nie tylko my, oczywiście jesteśmy w, w przededniu spełnienia swoich największych marzeń i, i do, zrobimy wszystko, żeby je spełnić. Myślę, że grają dwa, dwa równe zespoły i e, możemy się spodziewać tutaj wyrównanego widowiska. E, w rywalizacji między nami no, no bywa różnie, raz wygrywa Chemik, raz wygrywa Rzeszów. E, no, historia jest taka, że w tych najważniejszych meczach w poprzednich sezonach to my, to my byliśmy górą i, no i niech tak zostanie. Oczywiście, że może być podobnie. Tak jak powiedziałem, tam no, w, w drużynie Developresu ciężko znaleźć jakiś słabszy element. No, w naszej, w naszej grze no, też trzeba bardzo dokładnie się przyjrzeć, żeby, żeby się czepić czegokolwiek. Więc tak jak mówię, no, spotkały się dwie najlepsze sezon, dwie najlepsze drużyny w tym sezonie. No, widowisko same w sobie musi być piękne.